Hej, hej, witamy Was w kolejnym dniu. O nieludzkiej porze, o godzinie siódmej, a wstaliśmy o godzinie piątej po to, żeby się wybrać na wulkan. Jeszcze jakąś godzinę temu było tu strasznie, strasznie ciemno, bo księżyc się schował, był w pełni, ale schował się za tym, e, za tym masywem górskim. Nie ma tutaj żadnych latarni. Pojedyncze domy mają światła i właściwie tyle. I do tego całe, widzicie zresztą, że wszystko jest tutaj czarne. W związku z tym jeszcze jakieś półtorej godziny temu było tu naprawdę, naprawdę po prostu mega, mega ciemno. A teraz jest już co pokazać. Plan na dzisiaj jest taki, żeby wyjść na wulkan właśnie w tym kierunku. Na ten moment jesteśmy w połowie trasy, mierząc wysokością, a za połową jeśli chodzi o odległość. I w tej chwili mam właśnie takie widoki. Jak wyjdziemy na szczyt, to zobaczycie, co widać ze szczytu. Jesteśmy już bardzo blisko szczytu i w tej chwili widok jest właśnie taki. Co ciekawe, po prawej stronie można było zobaczyć chmury, które są niżej od nas, a za chmurami jest ocean. Właśnie dotarliśmy prawie na szczyt wulkanu i z drugiej strony wulkanu jest widok właśnie na krater. Nie na morze, tylko na krater. Natomiast na tą stronę, od której przyszliśmy, mamy widok dokładnie taki jak tutaj. Plus w tym rejonie tutaj widać już ocean i oczywiście też chmurki. Prawdopodobnie tam też znajduje się Moister, Mosteros, czyli miejscowość, do której zejdziemy jutro. Tak więc zejdziemy z tych dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza tuż nad morze, więc będzie naprawdę duże, długie zejście. W środku tego krateru znajduje się dużo, dużo siarki. Nawet gdzieś widzieliśmy jeszcze dym unoszący się, właśnie dym z siarki. I tą siarkę czuć, naprawdę czuć tutaj jajkami. <laughs> W tej chwili zmierzamy na sam szczyt, a więc taką mamy drogę. Jesteśmy w końcu na szczycie. Taki jest widok, tak więc tutaj widać ten krater z siarką w dole. Tutaj mamy kawałek szczytu i współtowarzyszy i jest też e, widok na całą kaldeirę. Te części, które są czarne, to jest po prostu zastygła lawa z erupcji z dwa tysiące czternastego roku, więc jak widać, ta erupcja była dosyć duża i tak naprawdę zniszczyła jedną całą wioskę. Tak więc ta wioska, którą widzimy tutaj, to jest nowa wioska odbudowana po dwa tysiące czternastym roku. Natomiast y, ta część brązowa to jest erupcja, to jest lawa, która spłynęła z y, erupcji w, chyba w pięćdziesiątym pierwszym roku, albo dziewięćdziesiątym piątym, już nie pamiętam, która to była erupcja. I no cóż, jest to jaśniejsze, bo jest to po prostu starsza lawa. Dookoła równiny widać drogę, która prowadzi, drogę, e, nową drogę, wybudowaną po tym, jak właśnie w dwa tysiące czternastym roku była erupcja, bo tutaj widać kawałek starej drogi, która została właśnie przykryta lawą i została tak naprawdę zniszczona. Schodzimy inną drogą, a to jest okazja do tego, żeby pokazać wam, jak ona wygląda.
To też właśnie wygląda tak. No i w tej chwili czeka nas zejście takie jak właśnie tutaj. Czyli bardziej ślizganie się niż schodzenie. Teraz zobaczycie, jak można tutaj zjeżdżać, jak na snowboardzie. Dajesz! Niesamowita sytuacja. Po prostu stok, jeden wielki stok, po którym można zjeżdżać. No i na dole krater i w ogóle cała kaldera. Niesamowita sprawa. Zbiegliśmy w końcu do tego krateru, tak więc możemy go teraz zobaczyć z bliska i widać tutaj nawet trochę siarki i innych takich różnych rzeczy. Znajdujemy się obecnie na krawędzi tego krateru i nawet czasami widać, jak em, powietrze tutaj tak faluje, dlatego że ten krater jest wciąż gorący. I schodzimy w tym momencie na obiad. Zdjęcia samego jedzenia, jak już pewnie wiecie, pokażemy na slajdowisku. Zobaczcie na slajdowisku. Natomiast jeszcze w międzyczasie okazuje się, że tu jest taki całkiem spory dół. Całkiem spory dół. A jak się popatrzy, to właśnie stamtąd zeszliśmy.